To cudeńko, które tutaj sobie leży przede mną i zalotnie mruga czerwoną diodą, to BlackBerry Z dziesięć, smartfon, który ma pomóc firmie BlackBerry powrócić na rynek, pomóc nawiązać walkę z najlepszymi na rynku, czyli Samsungiem, Applem i resztą. Czy mu się to uda? Oczywiście o tym zadecydują klienci i wiele różnych czynników, nawet niezależnych od samego tego smartfonu. Ale trzeba przyznać, że bawiłem się z nim już około trzech godzin. Pełna recenzja za jakiś tydzień, kiedy dokładnie się z nim zapoznam i będę mógł go przetestować. Ale po tych trzech godzinach jestem naprawdę pod bardzo dużym wrażeniem, zarówno jeśli chodzi o sprzęt, jak i chodzi o oprogramowanie. Oczywiście w tej chwili mogę Wam pokazać tylko bardzo, bardzo niewiele elementów, ponieważ sam jeszcze nie znam tego telefonu bardzo dobrze, więc jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, chcielibyście coś zobaczyć, zanim pojawi się pełna recenzja, dawajcie śmiało znać w komentarzach, postaram się to dla Was nagrać lub po prostu odpowiedzieć na pytanie. Głównym elementem tego telefonu oczywiście jest ekran, jak każdego smartfonu. Zauważcie, że nie ma tutaj żadnych sprzętowych przycisków. Wszystko obsługujemy za pomocą ekranu dotykowego. Ekran dotykowy ma cztery przecinek dwa cala pojemności, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli, czyli bardzo przyzwoity. Ekran jest L C D, a niestety nie AMOLED. Zwróćcie uwagę, że ja mam małe dłonie. Zwróćcie uwagę, że mimo tego, że przekątna jest dość duża, wysoka, to nie mam problemu z dotarciem za pomocą palca do żadnego z, do żadnego elementu ekranu. Mogę ten telefon obsługiwać bez problemu jedną ręką. Obudowa jest plastikowa, ale plastik jest naprawdę wysokiej jakości. Jest, dzięki temu ten telefon jest lekki, elementy są dobrze spasowane, jest bardzo przyjemny w dotyku. E, Tutaj mamy złącza komunikacyjne, tu mamy przycisk blokady oraz złącze słuchawkowe, a tu mamy przyciski do głośności oraz uruchamianie asystenta głosowego. Niestety nie rozumie polskiej mowy, trzeba się z nim porozumiewać po angielsku, niemiecku i w paru innych obsługiwanych językach. Sprzęt jest bardzo fajny, bardzo przyzwoity, elegancko, bardzo elegancko wygląda, ale nie jest to, nie ma tutaj nic, czego nie miałaby konkurencja. Sercem tego smartfonu jest system BlackBerry dziesięć. To on ma zadecydować o sukcesie lub porażce tego telefonu. Jest dość inny od konkurencji. Gdybym miał go tak pokrótce scharakteryzować, mimo wszystko porównać go do tego, co już było, no to jest to taka jakby synteza MeeGo, tego, co znamy z tabletu BlackBerry Playbook oraz oczywiście trochę dodając od siebie. To dzisiaj w tej chwili chcę Wam pokazać dwa elementy, które robią na mnie szczególne wrażenie, czyli nawiga-, multitasking i nawigacja za pomocą gestów oraz BlackBerry Hub. Odblokowujemy telefon. Oj, nie trafiłem. Widzicie, jaka fajna animacja? Pojawia nam się launcher aplikacji. No to znamy z Symbiana, Androida, tutaj nie ma żadnych nowości. Powiedzmy, uruchamiamy przeglądarkę.
Mm, niech będzie chip kropka p l. Eee, przeglądarka działa płynnie, jest sprawna. Wspominałem o nawigacji gestami, tak? Powiedzmy, chcemy zminimalizować przeglądarkę, wykonujemy ruch w dół. Tutaj mamy otwartą drugą aplikację. Warto pamiętać, że system ten oferuje pełny multitasking. Oznacza to, że nie ma czegoś takiego nawet jak aplikacje działające w tle, e, tylko te aplikacje cały czas są uruchomione, jeśli oczywiście dopóki ich nie zamkniemy. To jak klikniemy na te X-y, to każdą z tych aplikacji możemy zamknąć, to możemy otworzyć kolejne. Możemy się płynnie mm, przełączać. Zwróćcie uwagę, że tutaj się pojawiają różne ikonki. Na przykład e, czytam sobie jakiś artykuł na chipie, mm, telefon mi bzyknął, że coś się stało, dostałem jakąś, e, jakieś powiadomienie. Nie muszę tego sprawdzać od razu, wystarczy, że wykonam tutaj taki gest, widzicie? O, i tutaj, o, tutaj mam jeden nowy mail, cztery nowe wiadomości na Twitterze i pięć nowych powiadomień mm, czasowych. E, mogę, mogę zignorować to i wrócić sobie do czytania i mogę przejść do BlackBerry Hub, czyli centrum powiadomień, um, centrum powiadomień w systemie BlackBerry. Tutaj mamy, mm, może włączę ogólnie, e, tutaj mamy absolutnie wszystko. Ja tutaj mam podpięte konto służbowe, konto prywatne, Facebook, Twitter i widzicie, że wszystkie powiadomienia z tych wszystkich miejsc, oczywiście nie musimy tutaj wszystkiego podpinać, ale wszystkie powiadomienia z tych wszystkich miejsc tu się pojawiają. Mogę tutaj od razu odpowiedzieć na S M S-a, na e-maila. Jeżeli tutaj, jeżeli uważam, że mam tutaj za dużo informacji, to powiedzmy włączę naszą skrzynkę pocztową, służbową. Zobaczcie, jakie maile dostaję. I mogę tutaj, mam już tylko i wyłącznie skrzynkę pocztową. Co jeszcze mogę Wam na szybko pokazać? Listę preinstalowanych aplikacji możecie w międzyczasie zobaczyć. Mamy tutaj podstawy, kalendarz, organizer, Facebook, Twitter, odtwarzacze multimedialne, um, oczywiście nieśmiertelny BlackBerry Messenger, BlackBerry World to jest następca App World, czyli sklep z aplikacjami. Um, pytajcie o co chcecie, e, ja postaram się Wam to sfilmować i umieścić w jak najszybszym czasie. Ogólnie po trzech godzinach zabawy, bardzo pobieżnej, pamiętajcie, to jeszcze nie jest żadna końcowa ocena. Jest to naprawdę coś bardzo fajnego, świeżego, innego. Ten telefon ani razu mnie nie zawiódł, jeśli chodzi o płynność. E, wspomniana przeze mnie nawigacja gestami sprawdza się po prostu rewelacyjnie. Mm, cóż mogę powiedzieć? No, aplikacji jest bardzo dużo, co dziwne. Dzisiaj ten telefon miał premierę, a już jest kilkadziesiąt tysięcy aplikacji w BlackBerry World. Oczywiście nie sprawdzałem wszystkich, ale te topowe wyglądają całkiem nieźle. Nie jest to może poziom Androida czy iPhone'a, ale też nie są to aplikacje zrobione na siłę, na szybko, na prędce, tylko naprawdę e, dopracowane produkty. E, dzięki za uwagę. Pytajcie w komentarzach, o co chcecie. E, za tydzień pełna recenzja.